Cześć, siemanko, z tej strony Misik. Dzisiaj nagrywamy sobie odcineczek z Minecrafta, ale taka mapka stworzona przeze mnie i dzisiaj sobie przejdziemy całą, pokażę wam, co ja zrobiłem i takie tam. Więc o, wiadomo, muszę sobie włączyć survivala, no i więc możemy, tutaj mamy łóżko, respawn, no i dobra, no i wchodzimy do netheru. Oczywiście gramy bez mobów, bo tak, bo żeby nic nam nie utrudniało tą grę. No i patrzcie, no jesteśmy w netherze i mamy tutaj chesta, tutaj nie spadniemy. Tutaj widzicie, musimy ustawić sobie spawn pointa, więc yy, ustawimy sobie. No i dobrze. Teraz bierzemy sobie tą potkę Fire Resistance. Water może się nam przydać, ale już nie pamiętam, no, gdzie miałoby nam się przydać. I zobaczcie, tam jest lawa. Rzucamy sobie ją. I teraz... No i dobrze. Teraz tutaj bierzemy sobie te cztery, te, te rzeczy. Musimy sobie zrobić spawn pointa. W sumie ogólnie z tego co widzę, chyba już pamiętam, nie było nam potrzebna jednak dźwignia, więc lecimy dalej. I tutaj lecimy sobie do góry. Jesteśmy w takim miejscu, tu nic nie ma. Jedną perłę, żeby przejść dalej. <clears throat> I mamy dwa jajka piglinów, bo można je zrespić, ale i tak nie biją nas. No i mamy tyle złota, więc potrzebujemy perełek. Sobie wykopiemy. No i dobra. Okej, czekamy aż czekamy, <clears throat> co właśnie nam wyrzucą. I widzowie, bardzo wam polecam zasubskrybować nasz kanał i mój kanał, no i tyle. No, potrzebujemy chyba z dwie perełki albo jedną, już nie pamiętam. Raczej jedną, ale mieć na, na zapas. No i gdzie mamy Blackstone'a, a ten to nie wiem czemu nie traduje. Chyba że tu mamy całe wybrane złoto. Nie wiem chyba o co chodzi. No i dobrze. <clears throat> Oboje nam tradują, no i musimy oczywiście, mam tylko nadzieję, że zadziała. Mamy Soul Sanda. Nie mamy na razie żadnych perełek. Mamy obsydian. Wszystko na tej dropie, możemy wszystko, to wszystko sobie schować. Kolejne strzały i mam taką nadzieję, że jednak się nam uda.
Dobrze. O, Fire Resistance. Dobrze, odkładamy wszystko i czekamy. Mam taką nadzieję, że się chociaż raz jeden odda. No i mamy Crying Obsidian, widzimy. Ale to nie to, co chcieliśmy. Jakąś książeczkę. O, Soul Speed trzy. Jakieś buteczki. Soul Speed dwa. Gravel. Bardzo szybko wytradowały to prawie. Więc widzowie, chyba będziemy musieli wziąć sobie z komendą z yy, no niestety troszkę złota, bo widzę, że się nam nie udało. Golden. Jak to było? Gold. Musimy sobie dać gold block. Więc dobra, mamy jeden blok. I tym tutaj, więc tak musimy na razie. No i dobrze, odkładamy wszystko, nie mam żadnych perełek. Musimy jakieś musimy jakąś jedną, jedno złoże perełek zdobyć. Tyle, nici mamy. Nie, nie to, co czekamy, ale no wiadomo, perełki. O, żeby przejść dalej, to właśnie tam trzeba mieć perełki, bo tam jest dalej kolejny jeden obsydian. O, samorodki, żelazo, to się i tak nam nie przyda. Kwarc, no i trzeba kolejne. Eee, no, niestety, niestety trzeba tak zrobić. To dwa trzysta. I give coś o crafting table. Crafting wiadomo. Table weźmiemy. I musimy sobie zrobić. Wiadomo. Uczciwe, ale no myślałem, że może jednak wytradują. Czekamy teraz, aż nam, aż zdobędziemy. No i mamy tutaj tak, strzały same na razie. No i właśnie złoto im. Oho. Yy.
No i dobra, rzucamy, rzucamy im wszystkim piętnaście, czternaście, no i dobra, no i odkładamy. I ogólnie czekamy, aż nam wytradują. No, Crying Obsidian. No, prawie wlazliśmy na F pięć. Yy, obsidian. Tam leży. Obsidian. Hmm. Nic ciekawego. I są perełki, możemy zacząć lecieć stąd już. Dobrze poszła perełka, no i możemy dalej le-, widzowie lecieć troszkę, niestety wyszło, wiadomo. Ale teraz dzięki temu możemy. A, no i właśnie to było tutaj leśne i teraz możemy iść dalej, do dalszej części. Nas tam tepnie. Perełek nie używamy niczego. I tu trzeba ustawić sobie spawn pointa. Spawn point. I zaczynamy. No i dobrze. No i zaczyna się to, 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 to co mieliśmy. Mini survivalik, więc myślę, że wszystko odkładamy sobie tutaj. Zaczynamy. Musimy sobie kopać drewno, jak to zawsze. Ach. Yy, tak, teraz zrobimy sobie tak. Crafting. Patyki. I tu sobie robimy drewniany kilof. Teraz zaczynamy sobie kopać kobla. Yy, <clears throat> no. Musi być jedenaście kobla, żeby w ogóle zrobić mini survival. Więc no, jest jedenaście. Super. Teraz zrobimy sobie... Zapomniałem, widzowie, węgla dać. No to damy sobie, przypadkowo zapomniałem. Coal. I dobrze. Mamy to, bo to trzeba wykopać szybko. I dobrze, wykopane. Tak, tak robimy, ale no, niestety inaczej. No i mamy getting up, upgrade. Starałem się nie oszukiwać, ale no, niestety musiałem, bo... Dobra, dobrze, teraz y, kopiemy sobie żelazo. Idealnie jest, no i...
My sobie widzę, ja mówię, bardzo wam polecam kanał Misik Games, mój, i również polecam bardzo kanał e, Xter Games, czyli kanał mojego kolegi Xtera. No i tyle. Czyli mo nie, mojego przyjaciela, no dobra. Bardzo ja polecam, no a teraz sobie poczekamy. Akurat to nie było takie trudne, jak nam się wszystkim wydaje. Mamy żelazo już. I dobrze, i robimy tak. Patyki. Teraz diamenty. I teraz... Dobra, nie, nie zrobiliśmy żadnego błędu. Teraz obsydian kopiemy. Więc... Widzowie, już właśnie zakończamy ten odcineczek. Mam tylko nadzieję, że wam się podobał. Zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję, a ja, a ja już żegnam się. Na razie, pa, pa.